Jestem sygnatariuszem porozumień sierpniowych, to ja zatrzymałam komunikację w Gdańsku później jak pamiętają moi koledzy, którzy są tutaj na sali, y, y, później jak pamiętają moi koledzy, którzy są tutaj na sali, że wszyscy pierwsześmy się wali, później żeśmy się cieszyli i myśleliśmy o tym słowie solidarność, który jest tutaj. Słucham tak pana prezesa i, i powiem szczerze, ja jestem zwykłą kobietą, więc jakbym miała was obrazić, to z góry przepraszam. Krew mnie jaśnista zalewa, bo przecież obraża tu nas wszystkich. Momencik, ja powiem, wtedy będziecie gwizdać. Nie pozwolę siebie przekrzyczeć. Na tej sali są ludzie z PiSu, których ja bardzo szanuję. Mam z nimi stały kontakt. Ale są ludzie też z platformy, których szanuję. Siedzą tu moi koledzy, którzy byli ze mną na stoczni, ale są też moi koledzy ze Szczecina, Poznania, Wrocławia i tak dalej, i nie pozwolę siebie zakrzyczeć, więc pozwólcie, że ja po trzydziestu latach powiem to, co mam do powiedzenia, i powiem to. słowo Solidarność zobowiązuje. Zobowiązuje przede wszystkim, żebyście wiedzieli o tym, tu jest telewizja i nasze dzieci oglądają to wszystko. Co my żeśmy sobie wywalczyli po 30 latach? Gwizdy? Nieszanowanie ludzi, którzy tam byli i robili? Absolutnie. Ja Was wszystkich szanuję. Wszystkich. Ale nie. Nie, nie pozwolę siebie przetrzyczeć, więc co mam do powiedzenia i tak powiem. Wybaczcie, my w naszym kraju powinniśmy szanować ludzi bez względu na to, jacy są, bo na tej sali są wszyscy nasi koledzy. Wszyscy, wszyscy razem walczyliśmy. Prezydent, premier, pan prezes yy, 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 PiSu i Leszek Kaczyński również. Jest mi głęboko w sercu. Ale również jest tutaj Tadeusz Mazowiecki, pierwszy premier Polski, a jeszcze mało wolnej Polski, a jeszcze mało tego powiem, że ci panowie Lech Kaczyński, który, którego mam głęboko w sercu i Tadeusz Mazowiecki byli wspomagający strajk. Dzisiaj słyszę jeden z panów mówi że ci panowie, Lech to robił, ten drugi nie. Przepraszam, oddajmy Bogu co boskie, więc wszystkim się należy szacunek, jak tu siedzimy. Tu jest na tej sali jeden pan, momencik, ja mówię teraz. Tu na tej sali jest jeden pan, który był całą głową tego strajku w Gdańsku. Bez niego by się nic nie stało Bogdan Borusewicz. I są następni panowie, którzy, jeśli by nie zaczęli, to nie zaczęłabym i ja. Jest to yy, Felski, Borowczak, ale i też Gdyni, Kałodziej, jest mój kolega Jurek Miecik i Józek Przybylski i wielu, wielu innych, których nie wymienię. I, I jeszcze kupa, kupa kolegów. Oczywiście ja chylę przed wami nisko czoła, bo my żeśmy sobie wywalczyli Wolność, ale nie zapominacie o jednym: wolność słowa również. Więc możemy mówić, co nam ślina na język przyniesie. To, żeśmy sobie wywalczyli. Pani Henryko, dziękujemy bardzo. Co? nie? Ja i tak powiem, co mam do powiedzenia, nie wstrzyma pan mnie. Pani Henryko, bardzo Chciałam proszę. Chciałam wam powiedzieć o tym, o tym, co mamy do wiedzenia. Kiedy tutaj stanął Donald Tusk, wiedział, że on pracował wśród was. Wy wygwizdujecie człowieka, który dla Was pracował wtedy i z Wami pracował. Jest Waszym kolegą. Pani Henryko, bardzo dziękuję za głos. W zeszłym roku byłam w Świnoujściu na takim karuzeli kultur. Dobraście sobie, panie Henryko, czekałam ja są Nie, proszę pana, Dziękuję ja czekałam bardzo. na 30 lat, żeby móc pana. Dziękuję panie Henryko, powiedzieć. Dziękujemy Co? pani. Wyobraźcie sobie, że wśród tych ludzi, którzy tam byli, a było więcej jak tutaj u was, by się i powiedział Pani Heniu, ja mam pytanie, czy wy jesteście w stanie w 30 rocznicę wszyscy wejść na jedną salę i miło spędzić czas? A ja mu na to odpowiedziałam. Wie pan, solidarność to jest słowo, które zobowiązuje. Prawda? Zobowiązuje. Więc ja was bardzo proszę, zachowujmy się jak ludzie. Dziękuję jak bardzo. ludzie, bo to żeśmy sobie wypracowali. Dziękujemy bardzo, panie Henryk. Dziękujemy A pan, pan, panie prezesie, bardzo pana proszę, żeby pan nie buntował ludzi przeciwko sobie. Nie wiem co panu się stało. Dziękujemy bardzo. Ja panu bardzo współczuję. Ale ja i tak Dziękujemy tylko. bardzo. Ja panu bardzo współczuję, ale proszę współczuć innym i proszę współczuć innym i dać im normalnie żyć, bo wszystko co pan robi to przepraszam bardzo. Mnie Dziękuję to obraża, Henryko że Pan głos. niszczy godność leka. To Pan ją niszczy. Dołuje. Naprawdę tak się dzieje. Dziękuję. Pani Henryko, rozumiemy wszyscy Pani emocje znakomicie, bardziej niż Pani się zdaje. Tak jak Pani dzisiaj zażądała głosu i dostała go Pani, tak my żądamy, ale nas też nie chce się słuchać. Brawo. Jednym z najpiękniejszych owoców Solidarności, Solidarnościowej Rewolucji są polskie samorządy. Odchodzą one w tym roku swoje dwudziestolecie. Bardzo proszę, bardzo proszę nie łamać nam, nie łamać nam programu zjazdu. Bardzo proszę pana prezydenta Gdyni Wojciecha Szczurka o zabranie głosu. Bardzo proszę panie prezydencie.